Kawusia. Jagodzianki. Po prostu uwielbiam być na diecie. Dryn, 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 dryn. Dryn, dryn. Baśka. Basia? No cześć, cześć, cześć Basiu, co tam? Wiesz co, no jagodzianki zrobiłam. <laughs> Może wpadniesz na kawkę? Mam bardzo dobrą kawkę z ekspresiku, nie jakąś tam z ekspresu, nie z panu z ekspresiku, może wpadniesz. Pyszne jagodzianki zrobiłam. No, na diecie jesteś. No a nie, nie możesz jednej jagodzianki przyjść do mnie zjeść? No dziewczyno, no po jednej ci nic nie stanie. No tak pszenne, a jakie? Przecież nie, e, nie keto, przecież ja nie umiem robić keto e, jagodzianek. No dziewczyno, no jedną raz jak na jakiś czas zjesz, to ci się nic nie stanie, no Baśka, no. Jak to skąd mam jagody? No ze sklepu, Baśka, no skąd mam mieć jagody? W Lidlu wczoraj byłam, kupiłam. Jak nie ma jagód? No ja kupiłam te, te drugie, te podobne, takie borówki. No to nie są jagodzianki, no to są borówczanki. Pasuje ci, to przyjeżdżaj na borówczanki. Po prostu nie chcesz przyjechać na jagodziankę, to przyjedź na borówczankę. Dziewczyno, przecież one tak wyglądają, że ja pierdzielę normalnie, ja już zacznę gryźć. Mmm, takie trochę puste w środku, ale powiem ci, że jeszcze ciepłe. Dawaj, przyjeżdżaj do mnie na jagodzianę. O, stary właśnie schodzi. Dawaj, stary, na jagodzianę. No ale pycha. Uwielbiam po prostu być na tej systematycznej diecie. Przepyszota, słuchaj. Baśka, ja tu pitu pitu, a mi się kawka studzi. Słuchaj, wpadaj, nie gadaj. Bo ja zaraz sama wszystko tak opierdzielę, słuchaj, no takie pyszota, musisz przyjechać, no. No to buźka, pa, czekam. <laughs> Jakie dobre mi wyszły te zapiekanki. Zapiekanki. Jagodzianki. A wy co dzisiaj robiliście słodkiego do obiadku, do kawki?